Na jakiej podstawie ścigacie nas przez tyle kilometrów? Do pana póki co nie mamy żadnych zastrzeżeń, ale pański kierowca złamał prawa ruchu drogowego. No i chwała Bogu! Za takie coś przewidziana jest kara. Bóg go ukarze, czy mogę już jechać? A w jaki sposób się dowiemy, że został ukarany? My potrzebujemy udokumentowania dokonanego wykroczenia, bo nasze służby stworzono specjalnie dla kontroli i wymierzania kar. Jesteście w błędzie, moje dzieci. To nasze służby stworzono dla kontroli i wymierzania kar, a wy tu się głupstwami zajmujecie. Byliście dzisiaj w cerkwi? Nie, ścigaliśmy przestępców. No widzicie, a wszyscy przestępcy byli dzisiaj w cerkwi. Wszyscy dziś modlili się o odpuszczenie grzechów. Zarówno deputowani Rady Najwyższej, a także zwykli złodzieje, urzędnicy. A wy to wszystko przegapiliście.